W naszych wędkarskich torbach znajduje się ich zawsze kilka. Część z nich grzecznie czeka nawinięta na kołowrotki. Żyłki, bo to oczywiście o nich mowa, to jedna z najważniejszych rzeczy, jakie znajdują się w naszych wędkarskich torbach. A producenci z kolei z roku na rok wydają coraz większe kwoty, by je udoskonalać. Jednym z nich jest firma Prologic, która w ostatnich latach zainwestowała dużo czasu i wysiłku w rozwój nowych technologii Mimicry Camo trzy D. Efektem tych prac jest seria żyłek Interceptor Mimicry. Tak jak w przypadku innych żyłek tego producenta, tu także użyto kopolimeru o wysokiej gęstości, wysokiej odporności na ścieranie, a także bardzo niskiej rozciągliwości. Tym razem całość poddano obróbce w technologii Mimicry trzy D. Technikę tę można stosować jedynie z najlepszymi żyłkami. Żyłka z Mimicry idealnie wtapia się w otoczenie i jest absolutnie niewidzialna dla ryb. By osiągnąć takie rezultaty, trzeba było zmieszać cztery naturalne kolory występujące w naturze w absolutnej kombinacji losowej. Koncepcja Mimicry trzy D Camo otwiera nowy rozdział wśród żyłek karpiowych. Prologic w kolejnym etapie rozwoju technologii dodał dwie nowe kombinacje kolorystyczne z wykorzystaniem zupełnie nowego materiału. Żyłki te charakteryzują się między innymi niską rozciągliwością, jedwabiście gładką powierzchnią, niską pamięcią kształtu, łatwością tonięcia i wysoką odpornością na przetarcia. Super gładka powierzchnia pozwala nam uzyskać od kilku do kilkunastu metrów rzutu więcej. Żaden wędkarz na pewno nie będzie na to narzekał. Żyłka występuje w dwóch odcieniach, Urban i Jungle. Sprzedawana jest w szpulach po pięćset metrów, a jej grubość to od zero przecinek dwadzieścia osiem do zero przecinek czterdzieści milimetra.